Dzień dobry. Witam w Gminnej Bibliotece Publicznej w Rudkach na kreatywnych poczytankach. W dniu dzisiejszym, dwunastego marca, w kalendarzu świąt nietypowych obchodzony jest Ogólnopolski Dzień Matematyki. Dzień Matematyki ma na celu pokazanie, że matematyka nie jest taka straszna, jakby się wydawało i jest nauką przydatną w wielu dziedzinach życia. Dzień ten możemy spędzić na rozwiązywaniu zagadek matematycznych, grać w gry planszowe oraz brać udział w matematycznych quizach na różnym poziomie. A ja dzisiaj zapraszam do wysłuchania fragmentu książki Puzzle Pitagorasa, której bohaterami są Tosia i Antek, drużyna bliźniaków, która uwielbia rozwiązywać zagadki matematyczne i nie tylko. Puzzle Pitagorasa. Założę się, Antku, że tego nie znasz. Tosia zwróciła się do brata bliźniaka i zaczęła wypisywać coś patykiem na wilgotnej ziemi pod ziemią. Antek spojrzał na nią z góry i to dosłownie, bo siedział na gałęzi dorodnego orzecha za domem dziadków. Phi, kto by tego nie znał, prychnął. Poczekaj, jeszcze nie skończyłam. Tosia pisała dalej. No i co? Antek się niecierpliwił. Spójrz tylko na wyniki, powiedziała Tosia. Na każdą z cyfr oddzielnie, dodała, bo brat wciąż niczego nie zauważył. W pierwszej kolumnie cyfry rosną, a w drugiej... Ale numer! Antek aż zeskoczył z gałęzi, żeby się tego, żeby się temu przyjrzeć. W drugiej odwrotnie, maleją od dziewięciu do zera. W ten sposób łatwo zapamiętać mnożenie przez dziewięć. Chłopiec nie mógł się nadziwić, że nie znał dotąd tej sztuczki. Żeby nie być gorszym, wyciągnął z kieszeni notes i odnalazł swoje tajne zapiski. No ale tego na pewno nie widziałaś, podał kartkę siostrze. Czy ty mnie przypadkiem nie wkręcasz, Antku? Tosia spojrzała na brata podejrzliwie. Liczby w kolejnych działaniach układały się w niebywały sposób. Tosia postanowiła to sprawdzić. Wiedziała, że najpierw trzeba mnożyć lub dzielić, a potem dodawać lub odejmować. W pamięci szybko wykonała pierwsze dwa obliczenia. Wszystko się zgadzało. Żeby sprawdzić kolejne, pobiegła do domu dziadków po kalkulator. Magia liczb, wyszeptała. Magia liczb, powtórzyła Tosia, kiedy skończyła sprawdzać działania. Wszystko się zgadzało. Fajne! Gdzie to znalazłeś? Antek najpierw chciał powiedzieć, że sam to wymyślił, ale szybko uznał, że siostra i tak mu nie uwierzy. Tosia dobrze wiedziała, że jest niezły w rachunkach, ale nie jest aż takim orłem.
Znalazłem w starym podręczniku do matmy dziadka Stanisława, wyznał. Ta księga była w kufrze na strychu. Pamiętasz, jak pomagałem mu tam sprzątać? Zwinąłeś księgę dziadkowi? Tosia zrobiła wielkie oczy. No coś ty, zaprotestował Antek. Dziadek chciał ją wyrzucić, bo nadgryzły ją myszy i zaczęła pleśnieć, więc to nie kradzież, uratowałem tę książkę. Niech ci będzie, ocaliłeś starą księgę i co w niej jeszcze wyczytałeś? Antek od razu się ożywił, wdrapał się z powrotem na drzewo i wyjął z dziupli czerwony materiał. To szal babci, Tosia znowu zrobiła wielkie oczy. Pożyczyłem, zapewnił ją Antek. Babcia się zgodziła. A czy babcia wie, że użyłeś go do owinięcia książki i ukrycia jej w dziupli? Babcia nie pytała, co z nim zrobię. Antek się ucieszył, że ma doskonałe wytłumaczenie i zaraz zmienił temat. A teraz spójrz na to, powiedział i odwinął z szala starą księgę. Otworzył ją na stronie zaznaczonej wysuszonym liściem. Tosia przyjrzała się pożółkłej karcie i zaczęła czytać na głos. Tabliczkę mnożenia znali już Babilończycy cztery tysiące lat temu. Uważa się jednak, że taką tabliczkę mnożenia, z jakiej korzystamy dzisiaj, opracował żyjący dwa i pół tysiąca lat temu grecki matematyk i filozof Pitagoras. Pod spodem ktoś nagryzmolił wielkimi literami Pietiagoras? To twoja robota? Tosia znów się oburzyła, bo książka wydawała się nie tylko stara, ale też bardzo ciekawa. No co ty? Nie po to ją ocaliłem, żeby po niej kreślić. Pisma dziadka nie poznajesz? Zdziwił się Antek. Tosia przyjrzała się literom. Niedawno odnaleźli list dziadka z czasów, kiedy był dzieckiem. Pismo z listu i te bazgroły w książce to na pewno dzieło tej samej osoby. Z dziadka Stanisława był niezły numer. Tosia uśmiechnęła się do siebie. A teraz zobaczcie, jak w prosty sposób można zrobić liczydło, które pomoże w nauce dodawania i odejmowania liczb.
Do zrobienia liczydła użyłam kolorowych nakrętek, w których zrobiłam wcześniej otwory, przykrywki od pudełka po butach, dziesięć patyczków do szaszłyków. Przekładam patyczek przez pudełko i nawlekam na niego dziesięć nakrętek. Kolorystyka dowolna.
Następnie końcówkę patyczka przekładam na drugą stronę pudełka. Czynność tą powtarzam dziesięć razy. Nasze liczydło już gotowe. Dzięki niemu dodawanie i odejmowanie nie będzie już takie straszne. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.